Opieka nad kobietą i dzieckiem w zdrowiu i chorobie to główna misja Klinicznego Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu. W tym celu placówka realizuje program finansowany z funduszy unijnych, dzięki któremu możesz bezpłatnie wykonać badania Twojego dziecka do drugiego roku życia, ocenić jego rozwój, a także skorzystać z poradnictwa specjalistycznego. Kliniczne Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu znajduje się w ścisłej czołówce placówek medycznych w Polsce, które świadczą opiekę prenatalną, okołoporodową oraz ginekologiczną.
W ramach programu przyjmuję maluszki od pierwszych dni życia do urodzin drugich, najczęściej z trudnościami w karmieniu. Czyli i te, które ulewają, i te, które miewają bóle brzucha, zaparcia, maluchy, które nie chcą jeść, te, które chciałyby jeść przez cały czas, te, które mają trudność z rozszerzaniem diety, ale też te, które jedzą skrajnie wybiórczo. Nie wynika to z tego, że rodzic sobie nie radzi, tylko z tego, że mały człowiek nie jest gotowy na to, na tą interwencję, którą rodzic chciałby przeprowadzić. Staramy się zweryfikować, na ile mamy problem medyczny, a na ile te dolegliwości pozostają częścią fizjologii. I to jest właściwie taka olbrzymia część mojej pracy, ale trafiają do nas różne maluszki, te, które nie rosną i te maluchy, które nie rozwijają się prawidłowo, maluszki z chorobami genetycznymi.
Porada fizjoterapeutyczna obejmuje poszerzoną diagnostykę, poszerzony wywiad fizjoterapeutyczny, jak również zostaje omówiony problem, z którym rodzic zgłasza się do nas, do fizjoterapeuty. Podczas poradnictwa fizjoterapeutycznego również wykonujemy instruktaż właściwej pielęgnacji, a także edukację rodziców w zakresie występowania wad postawy ciała u dzieci. Podczas konsultacji każdy rodzic ma udzieloną poradę, w jaki sposób wpłynąć na prawidłowy rozwój psychomotoryczny dziecka, tak aby w sposób świadomy zwiększać jego aktywność.
Rodzice teraz często mają problemy i bardzo często pytają, czy ja dobrze noszę, czy ja dobrze podnoszę, czy ja nie popełniam jakiegoś błędu. Poprzez realizację tego projektu możemy pomóc rodzicowi, możemy pokazać, jak niwelować pewne nieprawidłowości, albo utwierdzić rodzica, że to, co robił do tej pory, jak zajmował się swoim dzieckiem, jest faktycznie dobre i że tak, tak robimy, to, to dalej kontynuujemy.
Jestem neurologopedą, terapeutą wczesnej interwencji i zajmuję się diagnozą, taką przesiewową dzieci do drugiego roku życia. Instruuję rodziców na temat prawidłowych wzorców karmienia, rozwoju komunikacji, mowy, w różnego rodzaju trudnościach związanych z opieką nad małym dzieckiem, z pielęgnacją. Zajmujemy się tutaj kompleksowo opieką nad dziećmi i ich rodzicami. W razie, kiedy stwierdzę jakieś trudności, które wykraczają moje kompetencje lub mój obszar działania, bardzo często zdarza się, że konsultujemy dziecko w ramach projektu z lekarzem pediatrą, z fizjoterapeutą, z psychologiem. Rodzice generalnie mają tutaj możliwość kompleksowej oceny rozwoju dziecka.
Super jest to, że dziecko może być przebadane tutaj u różnych specjalistów na wiele różnych sposobów. Z tego jestem bardzo zadowolona.
Profesjonalna opieka nad kobietą i dzieckiem w zdrowiu i chorobie to misja Klinicznego Centrum. Dzięki funduszom unijnym misję realizujemy w sposób kompleksowy. Zapraszamy mieszkańców województwa opolskiego wpisujących się w projekt realizowany przez Kliniczne Centrum do skorzystania z bezpłatnych świadczeń. Małgorzata Sobel, dyrektor Klinicznego Centrum.
Serdecznie zapraszamy nasze mamy i przyszłe mamy województwa opolskiego do skorzystania z bezpłatnych porad, z bezpłatnych badań. Dla tych, którzy są w trakcie rodzicielstwa, dla pań i mam, które chcą podjąć się rodzicielstwa. Mamy pieniądze finansowane z Unii Europejskiej dla Was i dla Waszych dzieci do drugiego roku życia. Serdecznie zapraszam i proszę, skorzystajcie z tego.